Witamy serdecznie, A T S Profit z tej strony. W serwisie nie zajmujemy się co prawda pojedynczymi spółkami giełdowymi, tylko globalnymi rynkami akcyjnymi, ale za to w sekcji edukacji mamy statystyki dotyczące czy to formacji świecowych, czy też konkretnych wydarzeń rynkowych. Jednym z takich wydarzeń jest spadek kursu powyżej dziesięciu procent na luce. Taką sytuację mieliśmy chociażby ostatnio na ten Squere Games, to już zostało mniej więcej rozegrane. A wieść gminna niesie, iż kolejnym szczęśliwcem, kandydatem na poniedziałek jest Mercator. Także jeżeli tylko ta spółeczka otworzy się między dziesięć a dwadzieścia pięć procent spadku, chociaż cholera wie, może spadnie powyżej dwudziestu procent, dwudziestu pięciu procent, no ale zakładamy, że powiedzmy będzie to między dziesięć a piętnaście, no to wjeżdża nam statystyka. No i co na niej widzimy? Ano widzimy, iż wcale nie ma się co napalać. W siedemdziesięciu trzech procentach przypadków yy, zamiast odbicia mieliśmy, mamy ruch spadkowy, który sięga kolejnych siedmiu procent, tylko w dwudziestu siedmiu procentach przypadków taki zakup skutkuje tym, iż jesteśmy w stanie w ciągu najbliższych trzydziestu sesji sprzedać walor yy, na siedmioprocentowym plusie. Dodatkowo w sześćdziesięciu dwóch procentach przypadków średnia trzydziestosesyjna nie odkręca się w ciągu kolejnych stu osiemdziesięciu sesji, czyli mamy ciągle silny trend spadkowy. A ten trend spadkowy w owych sześćdziesięciu dwóch procentach przypadków sięga poziomu osiemnastoprocentowej przeceny. Także nie napalać się, spokojnie. Po takich lukach przeważnie trend spadkowy jest spokojnie kontynuowany.